Najlepsze w ogóle centrum handlowe moim zdaniem w całej Polsce jest Manufaktura, naprawdę.
Kiedyś w Hongkongu, w Hongkongu jadłem kiedyś taką zupę właśnie w takim miejscu.
E, takie budowle są bardzo... To jest budowla... Mm, budowana w czasach romantyzmu.
Ja przepraszam, ale Filip rzucił szkołę, także podstawówkę skończył, potem były dwa lata pandemii, <laughs> potem rok praktyk, w związku z czym no nie wymagają.
Nie słuchajcie go. Może tylko darmowa.
Pozdrawiamy gastronomik, też pozdrawiamy.
Paris Love. To jest właśnie to.
Także panowie idą sobie na wieżę Eiffla.
Mi sempre della telefono un charge blu.
E, widzisz to, Sylwia? To, widzisz to? O Jezu, przepraszam, <laughs> nie ten palec, to widzisz. E, panowie idą na wieżę Eiffla, e, a o tutaj właśnie, chociaż pogoda jest e, taka, jaka jest.
To do kogo ty mówisz, Sylwia? Born to be Ella?
Ej, możemy się zdrowić.
Córcia jak zwykle w takich e, kultowych momentach śpi. Ale nic nie jest ważne, kiedy chce się spać albo chce się jeść. I taka nasza refleksja z tej wizyty w Paryżu jest tak, że Louis Vuitton, Dior i inni przyjaciele rodu <laughs> tego nam nie imponują. Oczywiście jest to jakaś tam wartość i rozumiemy, że dla kogoś to może znaczyć bardzo wiele, dla nas znaczy niewiele i chętnie wrócimy do naszego e, pięknego auta i do naszej przyczepy.
Kurczę, Betlejem.
Także takie koreczki.
Jeszcze jakieś wskazówki?
Taka puławska. Ale
Dobra, dobra, dobra.
Wow, Klarciu.
Ej, ja byś tak bombę.
Równie.
Tylko jedno w głowie mam. O, jest pani wysłanka.
Ej, Paula, Paula, czy ty nie musisz zmienić jej podwozia? A, też, jak to się nazywa, no? Te pierwsze zęby.
mleczaki.
Siekacze.
Mle, mleczaki.
Siekacze? Nie.
W takiej pięknej scenerii, rodzeństwo.
Tak. A, a, a chciałem ich chyba wykorzystać, ja byłem za wolny.
Korzysta z uroków czasu.
Tak.
Brawo! Brawo!
Ja nie mogę.
Ojej!
No i widać, że nie jest jedynaczką. Chcieliśmy. Woda, woda, ból, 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 ból.
Zrobiłem cały Majdan.
Kawka, miętka. No i piętka.
Ten, to pranie, ten...
<laughs> Fajnie, że jestem twoim tatusiem i w sumie od początku tak faktycznie było, że nie wiem, że nie, no to zaskoczyło mi, no w porządku, tak nie ma w ogóle takiego
Tak, ale to jest jakby...
Ale mają rozterki, takie rozmowy. Dobra, nie, przeszka- nie przeszkadzam wam.
O sprawach sercowych nie wtrącaj się, bo się nie znasz na tym.
Ja na sprawach sercowych to się nie znam generalnie, ale dlatego ja sobie pooglądam barki. Barki są dużo, dużo ciekawsze. Tak, to są właśnie barki.
Tato, kiedy zakochałeś się w mamusi?
Pokaż, działa.
Kiedy się zakochałeś?
Ja się cały czas zakochuję, każdego dnia. Wam jak wyglądają toalety publiczne we Francji. Zobaczcie, tu stoi kolejeczka. Państwo sobie są. Ta pani już tam kuca. Jak ona zrobi, to kuca następny. Jeśli ktoś ma wątpliwości, czy w Paryżu jest drogo, to, to łatwo policzyć.
Przedszkolaki moje na pewno mają teraz piękne zbiory liści w przedszkolu. Pozdrawiam! Przedszkole dwa osiem dwa. Uroki, niunia ubrana na misia i tata w szlafroczku na misia.
Przestań.
Jednak, yy, jednak zmienię kabinkę. Szybciej, szybciej, szybciej wychodzimy! Kto to się obalił? To... Panowie sobie chcą zaszaleć i pojechać sobie rowerkami do e, na wieżę Eiffla, do Paryża pozwiedzać. Ale zanim to nastąpi, trzeba rozpakować rowery, zdjąć drabinę, zdjąć rower i tak dalej, i tak dalej.
Przyjemniej się je rozwiązuje niż pakuje. To, to, to trzeba zaznaczyć, więc...
Tak, z ciebie niespodziankę. Dzisiaj pojedziemy pierwszy raz rowerkiem. Uśmiechnij się do mnie. No. <laughs>
No, a nie, w dni robo... W dni... W niedziela, to nie trzeba. To trzeba od poniedziałku do piątku.
When we were young, the future was so bright. Dad had a couple of kids. Marcel is at home cause he's got no job. He just plays his
Niunia oczywiście jakże energetycznie żegna Paryż, a my jak mokre kury po treningu e, jedziemy w trasę.
No więc tak, w odległości dwudziestu kilometrów cena różni się z, pa z Paryża. E, tutaj cena wynosi jeden osiemdziesiąt sześć, czyli taniej niż w Niemczech. Za ropkę do naszego dieselka tutaj. A my jesteśmy bardzo głodni, dlatego e, dzisiaj, teraz e, ja tutaj robię inspekcję dróg sanitarnych w Łodzi. Dojechaliśmy na jedną z niewielu stacji tutaj dostępnych, praktycznie w sumie, no właśnie, czynnych i, i takich, gdzie jest w ogóle jakiekolwiek tam zaplecze, gdzie można zapłacić.
Czynnych. Niedziela. No i to nie jest kolejka do, do, do bramki na autostradzie, tylko to jest kolejka do dystrybutora.
W Sydney to, że nie ma paliwa, tylko nie ma stacji.
Bo my przejechaliśmy, szczerze mówiąc, dzisiaj ze trzysta, dwieście pięćdziesiąt kilometrów i no jedna, na jednej stacji byliśmy i to pani rozbrajająco powiedziała, jak nie mogą zatankować, że no czasami nie działa, mówi.
Region, cały region nie ma paliwa. Może dystrybutor czasami nie działa po prostu.
Czasami nie działa.
Parkowanie tutaj nas pokonuje. Jakaś preautoryzacja i te sprawy, ale i tak nie działa. Więc trzeba iść po pomoc. Także drogi ciąg dalszy, jedziemy jakimiś wsiami, sklepu brak, stacji brak, restauracji brak. Także prawie jak w Polsce. W końcu mamy sklep. Uf.
Ale masełko też takie śmieszne, takie, takie trochę jak zrobiła ta, ta pani z Thermomixa, co rob, robiła ze śmietaną.
Co, bo takie wziąłem. Duży był wybór i nie wiedziałem, które będzie które. To jest genialne, co zrobiłeś.
Jajeczniczka na parkingu. Czemu nie? Tak, Klarciu. Gotujemy sobie wodę do wyparzenia buteleczek, na kawkę, do termosu. Wszystko da się zorganizować. Liczymy, że jest poniedziałek, ludzie robią sobie zakupy przed pracą i żyją sobie z dnia na dzień w codziennym życiu. A my w sumie też. To jest teraz nasza codzienność. A nasz dzień dzisiaj w drodze jeszcze cały czas w trasie we Francji jest dużo piękniejszy. Zobaczcie, jest słoneczko. Chłopcy sprawdzali olej. Pijemy sobie kawkę i nawet ciepłą.